Zielarka z ostatecznym trailerem, zapowiedź ekranizacji nowego isekaja Solo Leveling sezon drugi wystartował z emisją? W sobotę otwarto stronę internetową informującą o telewizyjnej adaptacji anime na podstawie serii pod tytułem Noble Reincarnation Born Blessed So I Will Obtain Ultimate Power. Główny bohater Noah, który dzięki reinkarnacji zyskuje szczęśliwą pozycję 13. księcia cesarza, rodzi się z nieskończonym limitem poziomów. Posiada również umiejętności oszustwa, która pozwala mu dodawać umiejętności innych do swoich, co czyni go coraz bardziej niepowstrzymanym. Niestety jedyne co wiemy, to wstępna data premiery na październik 2025 rok i choć jest pełno historii tego typu, Isekai dorobił się sporego grona czytelników. Ani-One Asia ogłosiło w ciągu ostatnich 10 dni, że uzyskało licencję do Solo Leveling. Nisko postawiony Sung Jinwoo, znany również jako najsłabszy łowca całej ludzkości, zyskał zdolność do awansu poprzez bitwę podczas rajdu na podwójne lochy. Po ukończeniu zadania zmiany klasy, które przyniosło mu Władcę Cienia i dowództwo nad Armią Cieni, Jinwoo wyrusza w bitwę w poszukiwaniu składników eliksiru życia, aby uratować swoją chorą matkę. Premierę zapowiedzieli na 5 stycznia tego roku, zaś dla Japończyków 4, cokolwiek to znaczy. Dobrze, że możemy już śledzić dalsze losy naszego najsłabszego łowcy. Właśnie wyszedł ostateczny zwiastun pamiętnika zielarki. Dla przypomnienia, choć wygląda zwyczajnie, Mao Mao i ma bystry umysł i rozległą wiedzę medyczną. To jej sekret, dopóki nie spotyka mieszkańca pałacu, który jest co najmniej tak spostrzegawczy jak ona, głównego eunucha Jinshi. Przejrzał on fasadę Mao Mao i uczynił ją damą dworu u nikogo innego jak ulubionej małżonki cesarza, aby mogła spróbować jedzenia damy jako trucizny. Pierwszy sezon miał premierę w październiku 2023 roku, zaś premiera kolejnego ma się odbyć 10 stycznia. Ja już nie mogę się doczekać nowych tajemnic i spraw do rozwiązania, a wy?